Dawaj reakcję na Brokies Puk Puk.
Puk, puk, kto tam? Kurier dotarł.
Kto to zrobił?
Ta dziwka jest twarda w chuj. Okej.
Ona chce uprawiać seks ze mną, a udaje niedostępną. Myślała, że jest pierwszą, jest następną, a ja chciałem tylko pukać ją jak dzieciom. Puk, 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 puk. Puk, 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 puk. Puk, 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 puk. Puk, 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 puk.
Każda nas znamy to Brokies. Podrobione chainy i pierścionki. Porobione dupy chcą już podbić. Ich zazdrosne chłopaki chcą nas pobić. Mała, jestem online, dawaj wbijaj na stream. Mamy nowy dom, w pomieszczeniu cały team. Na razie w Warszawie, kiedyś na Miami Beach. W portfelu dalej zero, ale dla niej to nic, to nic, to nic. To nic, to nic. To nic, to nic. To
Ej, jak pamiętam, kurwa, jak Pirlo był moim widzem i wpadał do nas na czat, widzowie, na początku mojego streamowania. Chyba nawet moda miał. To cieszy mnie to, kurwa. Dobra jest ta nutka, szczerze buja, kurwa. Nie ma co pierdolić, że nie. Nie ma co w chuja walić.
nic, to nic. Zary mam nową koszulę
Disco Karolowi też dobrze życzę, też był, kurwa, zawsze modem. Potem się tam... No i chuj z tym, co tam było. Ech chuj, no niech se robią chłopaki pieniądze, kurwa, niech każdy z was robi pieniądze, ja pierdolę. Pierdoli mnie to, póki ja robię pieniądze, to szczerze niech każdy robi pieniądze. Chuj mnie to, a to szczerze buja, kurwa.
i wypożyczoną furę.
Ona chce uprawiać seks ze mną, a udaje
To jest ze mną. Dajczman coś tam kiedyś na mnie nagrywał TikToki, pamiętam. Wkurwiło mnie to. No ale kurwa, tak se teraz myślę, że trzeba się dzielić, kurwa. Skoro jakoś mu tam to pomogło. Se zarobił siano, kurwa. Niech se robi, kurwa.
niedostępną. Myślała, że jest pierwszą, jest następną, a ja chciałem tylko pukać ją jak dzieciom. Puk, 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 puk. Puk, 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 puk. Puk, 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 puk.
Ciekawe jak Disco Karol.
Puk, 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 puk.
To zobaczysz, pierwszy wers.
Spierdala mi oko na jej dupę.
<laughs> No nie, no tak szczerze, dobrze to nawinął, tak szczerze, no dobrze.
Nie, no kurwa, no stary, no.
<laughs>
Szczerze byłbym śmieciem, kurwa, kłamcą, jakbym powiedział, że to nie jest banger, nie? No kurwa, spierdala mi oko na jej dupę, nie? Zezon.
Puk, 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 puk.
<laughs>
Spierdala mi oko na jej dupę. Niby mam wadę, dla niej jest super. Jest jedna, widzę dwie, to mi pasuje. Mam przekute ucho, ona ma sudek. Puszczam oczko, walę tekstem, gaszę peta butem. Już mam oko kipi seksem, wszystko z niej zdejmuję. Nawet u siebie jestem gościem, jestem kurwa królem. 2 tygodnie niezmieniana pościel, widziała 5 dupek. Mało jestem big boy, jestem kurwa kawał chłopa, a nie jakąś pizdą. Zabiorę cię do domu, brak siana na hotel Hilton. Same dojebane dziewczyny mamy na tip-top.
Zary mam nową koszulę i wypożyczoną furę.
Mhm.
Ona chce uprawiać seks ze mną, a udaje niedostępną.
To jesteś ze mną, ustawię niedostępną.
Myślała, że jest pierwszą, jest następną, a ja chciałem tylko pukać ją jak dzieciom. Puk, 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 puk.
U, u, u. Puk, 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 puk.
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 <laughs> Powiem wam tak, chłopaki.
Dobra.
Jak macie problem, to możemy się napierdalać, ale kurwa ogólnie za nutę propsik. <laughs>